Witam Was bardzo gorąco. Z jednej strony środek zimy, w drugą stronę wiosny już widać wielkimi krokami. A jeżeli wiosna, to i nowości. Obok mnie najnowszy Mini Aceman. Mini, który bardzo mocno odmienia markę. Mini, który wnosi duży powiew świeżości i wszyscy ci, którzy znają Mini, będą zachwyceni tym ciekawym samochodem. Z jednej strony bardzo ciekawy, interesujący, aspirujący do SUV-a, chociażby poprzez te nakładki ciekawe na błotnikach, ale w drugą stronę samochód, który ciągle świetnie się prowadzi, genialnie nawiązuje do DNA tych kiedyś niedużych i sportowych samochodów. Dzisiaj zdecydowanie większe, bardziej rodzinne, ale nadal z tym fantastyczną ikoną, która gdzieś tam jest głęboko zakorzeniona. Zobaczmy proszę bardzo ciekawego Acemana, który oczywiście z jednej strony wnosi nowe lampy, nowy design wnętrza, także nowe fotele, ale ciągle jest tym fajnym, uśmiechniętym i barwnym Mini, który wnosi wiele promieni słońca do naszego życia podczas codziennej podróży. Zwróćmy uwagę, jak wygląda stylistyka zewnętrzna. Z jednej strony doskonale widzimy tutaj parametry rodziny Mini, prawda? Czyli geometria, a także design zewnętrzny, który składa się z kilku elementów. Część dolna, część szyb, która jest bardzo widocznie odcięta, a także część górna. To wszystko świadczy o tym, że designerzy mocno nawiązują do poprzedniej generacji, ale wnoszą dużo nowości poprzez nowe lampy, nowe wloty, a także przez to, że samochód jest elektryfikowany, czyli jest elektryczny. Od razu poruszymy również aspekty techniczne. Zasięg według WLTP to 300 km. Przyspieszenie od 0 do 100 to 7,9 sekundy. Zaś, moi drodzy, moc tego samochodu to 184 konie. I z tymi parametrami świetnie będziemy podróżować na co dzień. Trzeba pamiętać, że jest to pojazd elektryczny, więc jeżeli mamy odpowiednią infrastrukturę, to możemy śmiało podróżować na co dzień, kolokwialnie mówiąc, nie przejmując się niczym. Także dla chcącego nic trudnego, nie ma co przedłużać. Zapraszam do wnętrza samochodu oraz na jazdę testową. Witam Was bardzo gorąco. Teraz znajdujemy się na pokładzie Mini Aceman. Coś, co nam się rzuca na samym początku, to od razu całkowicie zmieniony design. I powiem Wam szczerze, ta deska rozdzielcza wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Poza tym mamy wrażenie niesamowicie wielkiej przestrzeni. Jakby to było mało, duży wyświetlacz i co ciekawe, z części przed kierowcą zniknął ten wyświetlacz na korzyść head-upa. Także tutaj kolejne nowości, które myślę, że bardzo pozytywnie zaskoczą te osoby, które już znają Mini doskonale. Ponadto mamy tutaj ciekawy zestaw nagłośnienia Harman Kardon oraz dużo takich lifestyle'owych dodatków, takich jak Rękojeść po mojej lewej stronie, a także takie ciekawe elementy kierownicy. Powiem szczerze, zajawka na maksa, bardzo fajny, młodzieżowy wóz, nie tylko dla młodych ludzi, powiem Wam, także ruszamy. Uruchamianie pojazdu jest bardzo proste, noga na hamulec, power, drive i możemy jechać. Zatem zacznijmy tą przygodę i coś, co od razu jest bardzo ciekawe, to, moi drodzy, cisza w tym pojeździe niesamowitym. Coś, co też warto podkreślić uwagę, wy tego możecie nie zobaczyć, ale ja czuję, jak jestem genialnie opatulony w tym fotelu. Nie jest to oczywiście fotel, wiecie, taki rajdowy, wyścigowy, bo te fotele są twarde, niewygodne. Tutaj z kolei mamy fotel, który jest bardzo miękki, bardzo wygodny, jednocześnie sztywny i doskonale nas taki, wiecie, trzymający w ryzach. No i co Wam się rzuca w oczy? Przede wszystkim to, że jest cisza, moi drodzy. Jedziemy oczywiście samochodem elektrycznym. Zaraz sobie podglądniemy, jakie tam mamy parametry. Zwróćcie uwagę, połowa akumulatora, zasięg na około 97 km. Dlaczego mówię około? Ponieważ to jest uzależnione od wielu czynników, klimatyzacja, grzanie foteli, włączenie radioodbiorników, w skrócie wszystkiego, ponieważ te elementy potrzebują napięcia elektrycznego, więc oczywiście włączanie tych wszystkich odbiorników, tak jak w samochodzie spalinowym zwiększa zużycie paliwa, tak też w samochodzie elektrycznym zwiększa pobór prądu. To jest niestety technologia, tego nie przewalczymy, aczkolwiek zawsze warto o tym wiedzieć, ponieważ często ludzie się zastanawiają, włączyłem to, tamto, siamto i faktycznie zużycie paliwa wzrosło, albo też w przeciwną stronę spadło. Zużycie zarówno paliwa, jak i energii elektrycznej w pojeździe takim elektrycznym jest uzależnione naprawdę od wielu czynników. A my tutaj zobaczcie, przepisowo jedziemy pod górkę i to jest fajne, że duży moment obrotowy pozwala na to, że ten silnik się nie męczy. My się toczymy, suniemy pod bardzo stromą górę i moi drodzy, tutaj wiecie, nie trzeba redukować biegami, wachlować, szukać, kombinować na dziesiątą stronę. Mamy pedał przyspieszenia, hamowania. Oj, ten pedał hamowania jest bardzo wydajny, rekuperacja energii działa w pełni. No i teraz zobaczcie, znowu możemy jechać całe 30 na godzinę. Następnie przyspieszymy do całych 40. Nie ma to jak jazda po mieście. Na szczęście mamy samochód elektryczny, więc wiecie, nie musimy wachlować biegami, cudować na dziesiątą stronę, więc podróżujemy sobie wygodnie, komfortowo, no i też stosunkowo ekonomicznie, bo jeżeli tego typu pojazd ładujemy z gniazdka taryfą nocną, to w zależności oczywiście od parametrów, ale możemy osiągnąć cenę kilku, kilkunastu złotych za przejechanie 100 km, więc to jest bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o parametry związane z eksploatacją samochodu z silnikiem spalinowym. Oczywiście jak każda technologia ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne i jak każdy pojazd, który jest pojazdem samochodowym, lotniczym, jakimkolwiek innym, ma swoje plusy i minusy, ponieważ Pojazdy tego typu są przystosowane do konkretnych działań i założeń, więc taki pojazd będzie genialnym samochodem do miasta albo pod miasto, tak jak teraz, moi drodzy, zobaczcie, tutaj sobie podróżujemy z prędkością dozwoloną, czyli 40, o, już możemy 50 km na godzinę, więc delikatnie przyspieszę i tutaj power nam pokazuje, gdzie jeszcze mamy wachlarz i zobaczcie, jak mało energii zużywamy. To jest po prostu coś pięknego, żeby zobaczyć, jak taki samochód jeździ, jak taki samochód również się zachowuje. Oczywiście, jeżeli chcemy mocy i potężnych doświadczeń, to wtedy wybieramy wersję John Cooper Works, ale Aceman jest stworzony do tego, żeby jeździć wygodnie, komfortowo, zgodnie z przepisami, takim nowoczesnym, charakterystycznym i bardzo fajnym, lifestyle'owym samochodem. Co ciekawe, wiele osób, które już zna motoryzację i szukają czegoś nowego, właśnie wybierają Acemana i tutaj chciałem pozdrowić Państwa z Nowego Sącza, z którym miałem okazję i przyjemność rozmawiać na temat tego typu samochodu i są to ludzie, którzy zakochują się przez design, a później wsiadają do środka i mówią: kurczę, jak to auto super jeździ, fantastycznie się zachowuje, rekuperacja energii i wszystko inne działa na bardzo wysokim poziomie, my go chcemy i w ten sposób tego typu pojazdy znajdują nabywców. Dlatego uważam, że warto sprawdzać nowości, warto testować, warto też doświadczać, ponieważ często się okazuje, że auto, które z początku nie przykuło naszej uwagi, może być bardzo ciekawym wyborem do tego, żeby mieć takie auto w garażu. Do czego Was mogę zachęcić? Do tego, żebyście testowali nową motoryzację, bo to uważam w życiu jest bardzo ważne, żeby sprawdzać nowości, nie tylko wyrabiać sobie świadomość po testach internetowych, pozdrawiam Was bardzo gorąco, ale żeby odwiedzać salon i jeździć tą najnowocześniejszą motoryzacją. Ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia już niedługo. Cześć.